Walizka potrzeb bywa różna. Tej szczególnej walizki doświadczyłam w czasie spotkania, które prowadziłam w schronisku dla bezdomnych mężczyzn. Kawa, ciastka, była modlitwa, śpiew, ale była też walizka. Miałam w tej walizce uszyte serca z karteczką, z modlitwą i obrazkiem Matki Bożej i cytatem z Pisma Świętego. Nie wiedzieli oni, co jest w niej. Położyłam ją na środku, na stole i mówię, słuchajcie, panowie, mam tutaj walizkę. To jest walizka taka dosyć zabytkowa. Nie wiecie, co jest w środku. A może byście tak powiedzieli, co by wam było potrzeba? Co może być w tej walizce? Młody mężczyzna, który siedział na wózku na końcu sali, zawołał głośno, to ja poproszę o zdrowie. Ktoś inny zawołał, to ja też poproszę o zdrowie, ale dla niego. I wskazał palcem znowu na tego mężczyznę. Ale wiecie co? Ten mężczyzna, który prosił o zdrowie dla drugiej osoby, sam był o kulach. Ktoś woła, to ja poproszę wolność. A inny za chwilę dodał, a ja chcę jedzenie. Prosta scena, ale zapamiętam ją, jakże poruszająca. Ktoś poprosił o zdrowie dla kogoś innego. Otworzyłam później walizkę i podzieliliśmy się tym, co było w środku, sercami z Maryją. I zjedliśmy po kawałku ciastka. Jezus niech będzie uwielbiony za tych, którzy myślą o innych i za to, że mogliśmy się spotkać i podzielić. A co ty potrzebujesz? Dla siebie? Dla innych? Podzielisz się?